Cześć, nazywam się Ela.
A ja Kamila.
Witamy Was w studiu wokalnym ej_k.
W naszym studiu prowadzimy zajęcia wokalne i instrumentalne ze skrzypiec oraz pianina.
Prowadząc zajęcia wokalne, stawiamy na holistyczne podejście do głosu, co oznacza, że nie tylko uczymy poprawnej techniki śpiewu, ale także dbamy o rozwój postawy, oddechu i swobodnego wyrażania emocji. Zależy nam na tym, aby każdy uczeń czuł się pewnie i komfortowo, co przekłada się na pełniejszy i bardziej autentyczny występ. Na zajęciach instrumentalnych zwracamy uwagę na technikę gry na instrumencie, czyli utrzymaniu prawidłowej postawy ciała czy ułożeniu rąk. Dostosowujemy metody nauczania do indywidualnych potrzeb naszych uczniów, poziomu zaawansowania i celów. Zależy nam na tym, aby każdy uczeń czerpał radość z gry i cieszył się każdym postępem. Realizujemy również nagrania audio i wideo. Oferujemy profesjonalne nagrania audio i wideo, dzięki którym uczniowie mogą dokumentować swoje postępy i budować portfolio muzyczne. Nagrania te są nie tylko pamiątką, ale także ważnym elementem rozwoju artystycznego. Organizujemy koncerty semestralne i okolicznościowe, które są nie tylko okazją do zaprezentowania swoich umiejętności, ale także wspaniałą zabawą i momentem integracji z całą grupą uczniów. To doskonała okazja, by poczuć, jak to jest występować przed publicznością i zdobywać sceniczne doświadczenie w przyjaznej atmosferze.
Nieważne, w jakim wieku jesteś,
Ważna jest Twoja pasja do śpiewania.
Przyjdźcie,
spróbujcie i rozwijajcie swoje talenty. Zapraszamy!